Kuba, czy po drugim mistrzostwie zgodzisz się z stwierdzeniem, że trudniej się na szczycie utrzymać niż na niego wejść?
Uff. Mocne pytanie na początek. Wydaje mi się, że obydwa tytuły kosztowały nas sporo pracy, sporo wyrzeczeń i nie, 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 nie dałbym teraz przewagi jakiemu, któremuś z tych tytułów. Jakby tyle było rzeczy podczas tych dwóch sezonów, tyle się działo, że i były te wzloty, upadki, więc na, na obydwa było bardzo trudno zapracować i, i ciężko mi powiedzieć, czy łatwiej się utrzymać, czy łatwiej to zdobyć. No, przede wszystkim to super smakuje i, i, i to jest, yy, myślę, że puenta tego wszystkiego na koniec sezonu.
Ty miałeś swój duży udział w, w obu tytułach. Ten, ta bramka w półfinałowym starciu z G K S-em Tychy, czy to jest coś, co zapamiętasz do końca życia i też coś, co jakby to jest twoje takie, to jest twój znak zostawiony w G K S-ie Katowice?
E, póki co tak <laughs> na to wygląda i, i generalnie gdzieś nie, nie czułem e, aż tak e, ciężaru tego gola wcześniej, ale po, po licznych rozmowach gdzieś z fanami i, i, i gdzieś w, w ogóle ze środowiska, no to e, wiem, ile to, ile to ważyło i, i zdaję sobie teraz już z tego sprawę i generalnie cieszę się, że mi to przypadło, no bo fajnie się gdzieś w takim e, annałach zapisać, e, aczkolwiek to tak dalej nam nic nie dało, bo trzeba było potem wygrać jeszcze cztery mecze finałowe, więc e, cieszę się, że ta cegiełka jakby przypadła mi, ale tak, dopiero po czasie gdzieś coraz bardziej się docenia i fajna sprawa.
Nie wiem, czy jesteś świadomy, ale jeden z naszych kibiców wytatuował sobie właśnie twój wizerunek po tym golu.
Tak, widziałem, jeszcze ostatnio po meczu mieliśmy okazję sobie zdjęcie zrobić. Musiałem to, to też sobie uwiecznić, bo bardziej nie chodzi o moją postać, tylko generalnie o sytuację, która jakby przyczyniła się do tego tatuażu, że to był ten gol w siódmym meczu i podejrzewam, że kto by go tam nie, nie strzelił, to, to, to zostałby wytatuowane, więc... Ale fajne, miłe, nie? Bardzo się cieszę z tego. Znaczy cieszę, no, bardzo miła sytuacja.
Nie da się ukryć, że w poprzednich sezonach, nawet w tym sezonie, dużą rolę w G K S-ie Katowice odgrywają obcokrajowcy. Powiedz, jaką, jak to się odbywa, że oni tak dobrze się u nas odnajdują? Czy to jest szczęście, że po prostu dobrze ich dobieramy, czy to jest też duża rola w szatni, że, że szybko się aklimatyzują?
Myślę, że i trochę tego, i trochę tego. Myślę, że yy, dobór zawodników jest bardzo istotny w tym wszystkim. Jakby są od tego ludzie i, i, i wydaje się, że yy, trafiają z decyzjami. Druga sprawa to to, jak szatnia reaguje, jak szatnia przyjmuje i, i jak się aklimatyzują, więc podejrzewam, że to też w tym wszystkim pomaga. Miasto, myślę, robi swoje, atmosfera. No, Na pewno wyniki budują, skoro, skoro wygrywamy, no to też ci obcokrajowcy się lepiej tu czują i, i wszyscy ma, jesteśmy bardziej na, na, pozytywnie nastawieni do tego wszystkiego.
Kuba, a jak ty się odnajdujesz w metodach pracy i w systemie trenera Jacka Płachty?
No jest to mój teraz już trzeci rok w Gieksie z trenerem Płachtą i póki co no, wygrywamy, zdobywamy tytuły i, i jestem w tej drużynie dalej, więc myślę, że w jakiś tam sposób odpowiadam trenerowi, ale myślę, że o takie większe i, i, i bardziej e, obiektywne cenzurki to by trzeba było pytać sztab, ale ja sobie bardzo cenię współpracę.
dziesięć zwycięstw z rzędu G K S-u, w zasadzie piętnaście, jeśli wrócimy do poprzedniego sezonu. To jest właśnie chyba ta kultura zwyciężania, o której też bardzo często mówicie w szatni. Nawet można odnieść wrażenie, że nawet jak G K S Katowice znajduje się w poważnych tarapatach, tak jak w, w niedawnym meczu, gdy przegrywaliśmy jeden trzy, to zawsze znajdziemy tą drogę do zwycięstwa. To jest chyba też bardzo ważne.
Tak, oczywiście zgadzam się, ale też jakby naszym celem jest kroczenie od zwycięstwa do zwycięstwa, bo, no bo to, tak jak mówiłem, buduje, buduje morale, buduje drużynę, każdy się lepiej też czuje wtedy, ale też nie chciałem się za bardzo tym jakkolwiek podniecać, bo, bo sezon i nasz regulamin jest tak stworzony, że i tak na koniec końców playoff o wszystkim rozstrzyga, a no pamiętamy, że w tamtym roku w ćwierćfinale byliśmy dość blisko, żeby to się dla nas skończyło w szóstym meczu, jak przegrywaliśmy, więc cieszymy się na pewno z tych wygranych, no bo to, to buduje drużynę i pokazuje, że, że idziemy w dobrym kierunku, ale nadal, tak jak powtarzamy, nie tylko ja, tylko jak widzę wywiady, sporo jeszcze pracy przed nami.
Na kogo dzisiaj czekasz? Kogo, kogo byś chciał?
Raczej jakiś lepszy i fajniejszy, a tu wszystkie takie.
Michalskiego?
Dobra.
I co, dzisiaj na Michalskiego czekamy, Mateusza? Dobra. A powiedz mi jeszcze, jaki dzisiaj wynik będzie?
Pięć dwa.
pięć dwa dla nas. Yy, najlepszy mecz w satelicie, jaki pan pamięta? Swój najlepszy, na jakim pan był?
Kurde, było tego tyle. Chyba te finałowe. Ostatnie przez dwa finałowe.
Ostatnie dwa finałowe?
No.
Czy dla Ciebie mecze z Unią Oświęcim mają szczególne znaczenie z uwagi na Twoją historię w tym klubie?
A, jak, czy, tak, no jak już się waham, to znaczy, że coś musi być, więc myślę, że zwłaszcza ten pierwszy sezon po, po powrocie do GieKSa, po odejściu z Oświęcimia gdzieś, e, zwłaszcza, że ten drugi sezon no, nie był zbyt e, udany w moim wydaniu. Borykałem się z kontuzjami, e, no ale zakończyliśmy tamten sezon tak, że już to mi wystarczyło jakby na, na, na jakieśkolwiek odpowiedzi, bo to nawet nie, nie chodziło o żadną odpowiedź, po prostu chciałem sobie udowodnić, przede wszystkim sobie udowodnić, że jestem w stanie zagrać cały sezon i, i, i być częścią drużyny, która coś wygrywa.
Nie wiem, czy chcesz na ten temat rozmawiać publicznie, ale mimo wszystko cię o to spytam. Jak myślisz, z czego wynika to, że w ostatnim czasie nie byłeś powoływany do reprezentacji Polski?
Eee, myślę, że to jest prosta z filozofii trenera. Jakby uznaje trener, to trener odpowiada za wyniki, trener jest temu wszystkiemu, yy, yy, świeci swoją twarzą na koniec końców i trener wybiera takich zawodników, jacy, jakich potrzebuje, więc jakby w tym wypadku nie, nie mam tutaj jakby nic więcej do dodania. Jak przyjdzie następna okazja, to, to, to oczywiście, że będę chciał spróbować, ale to wszystko zależy od trenera i jak widać dotychczas trenerowi spłaca się swoje zawodnikom, którym zaufał, więc tak.
Teraz, teraz już obiecuję, że same przyjemności. Czy zdarzyła się sytuacja w Katowicach, że rozpoznał cię kibic i na przykład nie musiałeś płacić za kawę w restauracji albo nie musiałeś płacić za przejazd taksówką? Było coś takiego kiedykolwiek?
Generalnie za przejazd taksówką to tam mało kto pracuje, kto będzie kojarzył chyba hokeistów, nie? W Polsce, więc czy na Uberku. Nie, nie zdarzyła mi się taka <laughs> sytuacja.
Mimo wszystko myślę, że czułbym się trochę zakłopotany i, i wolałbym uiścić rachunek za siebie.
W opinii kolegów z drużyny i nie tylko, Jakub Wanacki uchodzi za, za gościa, który lubi się dobrze ubrać. Z czego to wynika? To jest też jakaś twoja, twoja pasja, żeby, żeby zawsze dobrze wyglądać?
A nie, to, to że zawsze to, to się w ogóle nie zgodzę, bo na co dzień to mam dres i, i bluzę z kapturem, więc... Ale nie, yy, dzień meczowy jest takim gdzieś dniem, w którym przy pomocy żony, bo to inaczej by się nie odbywało, bo z, yy, dużo mi w tym pomaga gdzieś yy, dobierać jakąś stylówkę, żeby po prostu celebrować to, to, to święto, jakim jest, jakim jest mecz. Chyba że nie wiem, ile jeszcze tych meczów mi zostało w karierze, w życiu, więc y, cieszę się, że na każdy kolejny i dlatego też, zresztą widać po kulturze u nas w szatni, że, że większość zawodników y, gdzieś ten dzień meczowy, zwłaszcza u nas, bo na wyjazdy mamy, mamy komplety y, drużynowe, gdzieś to cel, w jakimś stopniu celebruje, więc nie jestem jedyny, ale miło, że ktoś tak wspomni.
To jest też taki standard między innymi w N H L, że zawsze zawodnicy, którzy zmierzają w kierunku szatni, to towarzyszą im fotoreporterzy, kamery, czyli musimy zacząć sobie praktykować, żeby uchwycić te wszystkie stylówki.
No ja myślę, że parę ciekawych mogłoby się gdzieś tam znaleźć. To oczywiście zachowując wszystkie proporcje, ale, ale myślę, że jak najbardziej. Zwłaszcza jeszcze gdzieś może w tych okolicach świąt, czy tych świąt, e, e, dniów meczowych, które czymś towarzyszą, jak Mikołajki czy coś, to, to, to może być ciekawe.
Na koniec chyba coś, o czym będziesz rozmawiał z uśmiechem na twarzy. Ulubiony serial i dlaczego The Office? Ile razy go już oglądałeś?
A teraz z żoną już trzeci, trzeci raz oglądamy e, wszystkie sezony, teraz jesteśmy gdzieś w połowie. E, no odpowiada nam ten humor, jakby to jest, to jest ta dawka humoru w tym samym czasie, w którym się ten serial rozgrywa. Nastroje, emocje takie fajne, raz trochę takie smutniejsze, gdzieś można porozkminiać, żeby zaraz znowu dużo śmiechu w tym wszystkim było, więc jakby tak, zdecydowanie to jest ten serial, który... Żadnego serialu chyba nie, nie, nie powtarzaliśmy, ten już idziemy nam trzeci raz.
Oglądałeś wersję brytyjską albo polską?
Zacząłem, brytyjskiej, brytyjska jeszcze przede mną, amerykańska przeleciana trzy razy, polską obejrzałem. Co prawda po dwóch odcinkach odpuściłem, ale potem wróciliśmy i muszę docenić grę, bo no mega ciężko skonfrontować się z wersją amerykańską, a mimo wszystko uważam, że bardzo fajnie to wypadło.
Kto wygrał mecz? Kto?